Witaj, Jezu ukochany, od narodów ukochany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Nie było, nie było Józefa duma. Kędyżeż, kędyżeż Józef nie bywał? Betlejem, Betlejem, dzieciątku śpiewał. Ryczący, beczący, Panu śpiewali. Pasterze, pasterze, w multanki grali.
Przedstawiamy tutaj kociewskie gwizduny. Jest to bardzo stary zwyczaj. W czasie Adwentu, po 9 grudnia, po święcie Najświętszej Marii Panny, na Kociewiu chodziły tak zwane gwizduny. Odwiedzały każdą zagrodę. Kto tej zagrody, zagrodę, która nie była odwiedzona, uważano za afront. Gwizduny, najważniejszą postacią był gwizdun. Gwizdun była to postać właściwie z nierozpoznawalną twarzą. Nikt nie wiedział, kto to jest. O swoje przybycie ogłaszał dzwonkiem, pytał dzieci o modlitwę, czy odmawiają paciorek rano i wieczorem. Te dzieci, które były grzeczne, mogły liczyć na to, że na Boże Narodzenie pod choinką znalazły talerz, bo kiedyś nie było prezentów, tylko dzieci wystawiały talerze i na tych talerzach znajdowały słodycze. Oczywiście idą z nami aniołowie, również gwiazda, która symbolizowała oczywiście gwiazdę betlejońską, która oznajmiała narodzenie Chrystusa. Jest również postać ze świata zwierzęcego, niedźwiedź, którego akurat w naszym przedstawieniu prowadzi cygan. Każda postać reprezentuje kogoś. Świat zwierząt, cygan. Świat biznesu. Następnie jest cygan, Żyd z kozą. Koza, znowu świat zwierząt. Blisko żyjemy, ludzie i zwierzęta. Żyd, biznes, pieniądze. No i oczywiście dzieci, kociewskie dzieci, które niosły swoje życzenia do Jezusa. Jest również Kominiarz, który przepowiadał ludziom szczęście. Bocian. Bocian symbolizował figlarza, ponieważ podchodził do dziewcząt, łapał za sukienki, za włosy, za warkocze, swoim dziobem grzebał tam, gdzie było trzeba, a potrafił też i ukraść tego wigilijnego śledzia.
Ja pierwsza. Ło Panie Jezu malusieńki, któryś się we wstańce narodzył, składoma Tobie wielke dzianki, ze z grzechów nas oswobodzisz.
Wiersze będzim gadać dla maleńkiej dzieciny, aby miłość swą okazać łod kociewskiej rodziny.
A pacierz to ty znasz?
Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze do pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego i zachowaj do żywota wiecznego. Amen.
Pięknie, za to, że tak powiedziałaś, proszę bardzo, fefernuska.
Życzę wszyjskim zdrowia, szczęścia i cobyście swoje życie w zdrowiu i radości pędzili. A tera, knapy i pupy, zaśpiewōmy kolęda.
Przy łōny dolinie, w naszej krainie, żeśmy paśli owce w gąskim drzewinie. A tu naraz aniołowie krzyczą: bieżta, pastuszkowie, do Betlejem. A tu naraz aniołowie krzyczą: bieżta, pastuszkowie, do Betlejem. Gdy wlazłem na
buda, to w wielkim strachu
spadłem wtedy na ziemię z samego dachu. A lecieli tam anieli, mocno ze mnie się naśmieli do rozpuku. Przylecieli tam anieli, mocno ze mnie się naśmieli do rozpuku. Powiedziałem ludziom swoja przygoda. Razem się wybrali ze mną ta droga. Zatrzasnęła się stajenka, roześmiała się panienka, ha, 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 ha. Zatrzasnęła się stajenka, roześmiała się panienka, ha, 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 ha.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa
i Panienki, powitajmy Maryję i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy Maryję i Maryję, Matkę.